Hej, witam w kolejnym odcinku z Rayman Origins. Dzisiaj pójdziemy do podniem... Dzisiaj odwiedzimy poziom Podniebna Sonda. Już przedostatni. To ostatni poziom i będzie... I, i zakończymy świat mm, Pustynia Digiridów. Z tego co pamiętam. Dobra. Poziom pełen chmur. I pełen... A, zginę za chwilę. I poziom pełen... Czekajcie. Pełen fletów z oczami, które będą się ruszać, a my będziemy po nich chodzić. <laughs> Dobra. Taki leniwy, taki leniwy poziom, bo flet oczywiście się nie śpieszy. Ten ani żaden kolejny. Spokojna muzyka. No już po, po spokojnej muzyce. I klatka. I dalej. Normalnie same wszędzie tylko monety. W sumie czas, czaszkonaty. A, nie no, przy samym końcem. A to od nowa. A, czyli jak się udało? <laughs> Dobra. Idziemy dalej.
Znaczy, tutaj oczywiście kolejne, mm, kolejne flety, które znowu nam pomagają. Chociaż w sumie mo-, mogło takich tak naprawdę tutaj nie być. Ach. I lecimy. Przecież te flety fajnie taki oddają odgłos, jakby, jakby, jakby jak się na nich skacze, to właśnie powinniście słysz-, słyszeć, że właśnie taki mają, jakby ktoś grał na tym flecie. Że stawał na niego. A, lecimy dalej. I kolejny flet. Kolejny wolny flet. Chociaż w sumie nie wiem, czy mi tak się wydaje, czy, czy tak jest, ale kiedy są jakieś takie sytuacje, mm, takie sytuacje, gdzie bardziej trzeba mm, uważać, to, to wtedy jakby te flet, flet albo flety, zależy ile ich wtedy będzie, przyspieszają. Się robi dzień powoli. No nie. Okej. Jeszcze raz. Spokojnie. To w końcu spokojny poziom. Nie trzeba się śpieszyć. Przecież renderowanie tego to będzie jedynie pół godziny. Oczywiście aż pół godziny. No ja nie mogę. Ptaszyszko. To <laughs> ptaszyszko. <laughs> Ptaszyszko będzie to. Dobra. Czemu ja się tam śpieszę? Okej. Jeszcze raz. Jak coś, to tu będzie cięcie. Zależy ile wyjdzie minut na odcinku. Jest możliwe, że tego, tego jednego faila nie będzie widać. Będzie po prostu cięcie na nim. Albo dwóch faili, to zależy jak mi teraz pójdzie.
I tak, wiem, że odcinków nie było przez cały miesiąc, w sumie ponad miesiąc. Nie miałem czasu. I tak, jak z tego co widziałem, jest tylko jedna subskrypcja, więc za bardzo się nie śpieszyłem z kolejnym, ale skoro już ktoś jest, to nagrałem. Już nagrywam. Ale normalnie to jest chyba... Już gram w Rayman Origins, cały przeszedłem, to w sumie to jest chyba jedyny poziom, gdzie jest tak dużo e, czaszkonat. Tak? Czaszkonat tak się nazywało. Bo nie, nie ma innego, jeszcze innego poziomu, w którym aż tyle by ich było naraz. Nope. No, no, no. No, udało się. No już koniec będzie. Medalu za lumy nie będzie. Ale będzie przynajmniej no wszystkie lumy. No, łap się, Rayman, że wchodź. Dobra. I trzy klatki są. Nasz znajomy magik, który kiedyś, który później na, na, nas oszuka. W sumie oszuka od początku. Ale teraz jesteśmy szczęśliwi, bo on daje nam lumy, znaczy elektrony za lumy, więc nie narzekamy. No i powrót do marzeń. I będziemy powoli kończyć. czterdzieści dziewięć. O. Możemy iść do, skrzy- do skrzynki, więc... A nie, inaczej. Pójdziemy do... Pójdziemy do, do odcinka. Do... Pójdziemy do... Jak to się nazywało? Do bez odwrotu. I to będzie na tyle, a w kolejnym będzie do lot moskitem i skrzynka. Albo tylko lot moskitem. Może, może skrzynkę zrobię teraz w sumie. Czekamy aż tutaj się zwężą.
No, to było nie fair. Tylko tyle powiem. Tak, martwi, wiem, wiem. Nie. Chcemy najpierw Luma. Duży króla Luma. No, chodź tu. A masz, a masz. Pójdę zebrać te lumy, które jeszcze nie były zebrane. Jeśli mi się uda. No dobra, powiedzmy, że się coś tam zebrało. Ale chyba nie będzie trzech elektronów, tylko będą dwa, coś mi tak się wydaje. Bo mi jednego zabraknie. Jednego? No nie będzie, dobra. Myślałem, że będzie osiem, że sto osiemdziesiąt pięć jest potrzebnych, ale na szczęście nie. No dobra, powiedzmy, że szybko poszły te, poszły te dwa poziomy, więc spróbuję zrobić skrzynkę. Jeśli mi się uda po dwóch, po dwóch turach, to będzie koniec od tego odcinka. Oczywiście bez odwrotu. Trzy elektrony. No i w następnym odcinku będziemy mieć nie strzelaj tyle. No teraz udajemy się do do lo, do Luma, do, do Małaka, który otworzy, otworzył nam drogę elektronami do, do poziomu rozpętlony pościg. Dobra. I mamy naszą skrzynkę. I lecimy. W ogóle jak jest ta muzyka do, do tej skrzynki, to taka szybka jest, ale jednak taka uspokajająca. Przynajmniej dla mnie. Zresztą dobra, nie jest uspokajająca, ale jest dobra do pościgu. Jak się szybko pogoda zmienia.
No, już myślałem, że uderzy. Koniec? Nie. Dobra, już koniec. I koniec. Dobra, no, bij to. I mamy kolejną, kolejny ząb czaszek. Chyba tak się nazywało. Dobra, ja to pójdziemy do mm, drzewa. Nie wiem, jak to się drzewo nazywało, bo, bo dawno nie grałem. A pójdziemy i oddamy ząb czaszek. Klepiące drzewo, no. I mamy drugi ząb. A i jak coś, no to może pis-, pisać, to w następnym odcinku zagram postacią, która będzie będzie napisana, żeby z nią zagrać, na przykład niebieskim Raymanem, czerwonym Globoxem, Małakiem, jednym drugim. Więc albo jak chcecie, no to można, to mogę grać Raymanem, albo jak chcecie, to w każdym odcinku inną postacią. Oczywiście z tych, które mam na razie odblokowane. Ale dobra, to do następnego. A już w następnym odcinku, jak już mówiłem, nie strzelaj tyle, więc to tyle. Trzymajcie się i hej!